Są...
Przebiegamy na plażę? Dobra, przebiegamy tam na plażę, szybko przez drogę.
Chyba że w domku siedzą.
Ktoś prawą patrzcie w stronę ktoś. Gdzie? A jest przed domem, przed domem. Dobra, jedno.
Padł.
Dobrze. Dobra, kładźcie się, żeby nas tu nie wyjebali teraz.
Trwał.
Hmm? Hm. Oni tu będą, bo...
Ja cofam w tył, jak coś.
Do lasu się cofnijmy może. Ja cofnę do lasu z tą snajpą.
Ja leżę tutaj w tych krzakach już.
Uważajcie, bo przez okna można kampić. Już sprawdzałem.
Dobra, będą itemki z chłopa. <laughs> Bo było dwóch właśnie tak ubranych jak on na pewno. Jedna babka w czapce z daszkiem i ktoś tam jeszcze był, tylko nie widziałem dokładnie.
Ja się widziałem jakiegoś zielonym plecakiem. Jednego tylko.
No to dwóch ich było, to ten leży, ale jeszcze był drugi.
Ja leżę centralnie przy tym domku, jakby coś to osłaniajcie mnie, żebym pleców nie zrobił.
Ja się cofnąłem sporo z tyłu, jak coś.
Ja tu, ja też w lesie jestem. A my tu jesteśmy w lesie, a gdzie ty jesteś?
Dobra.
Pod budynkiem?
O, tutaj przebieg koło nas. Zielony budynek.
A dobra, dobra.
A ja leżę w tych krzakach tutaj przed tym budynkiem, przed tymi drzwiami.
O kurwa, to blisko.
Widzę typ... A, to ten, martwy. Dobra. Teraz go zauważyłem.
A stoi tam przed drzwiami zielonym, przed budynkiem zielonym.
No, martwy.
Drugi wbiega tam z Mosinem jakiś w koszulce.
Podbiegł do niego, czekaj.
Czekaj.
Niech stanie tylko, kurwa. Bo on mnie schował się za skrzynką. Koło ty typa był.
Dobra, leży. A drugi żyje.
Widziałem go.
Dostał drugi? Czy nie?
Yy, nie wiem, nie jestem pewien.
Nie, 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 po, pobiegł do domu. Tego z... O, jest następny, kurwa.
Ukryci na trzeciej osobie, panowie, rozglądacie się.
Hmm.
No ja nic nie widzę w tych krzakach na trzeciej osobie.
Jeden będzie w tym mniejszym zielonym budynku, na pewno, bo spierdolił tam. Drugi będzie
Krzysiu,
Ja mógłbym spróbować
chyba w tym
uważaj na lewą
ich
większym.
flankę.
oflankować z prawej.
Właśnie, no lewą flankę uważaj też, Krzysiu, u nas.
To co? No, no. Boki nam patrzcie, a my tu będziemy z przodu oglądać.
Kurwa, musiałem wstawać, bo na leżąco mi trawa zasłaniała i zanim wstałem, to ten drugi spierdolił.
Ale jeden na pewno zginął.
Tak, dostał. A drugi jak biegł, to jeszcze w niego strzeliłem, ale nie wiem, czy trafiłem, czy wbiegł do budynku.
Ja bym mógł spróbować od prawej flanki ich spróbować zajść.
Nie, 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 bo ma Mosina.
Eee, nie, leżmy na razie, no. Bo tam z Mosinem był gość.
Wiesz co, może ja obiegnę z drugiej strony górki.
Eee, w sensie gdzie?
E, bardziej pobiegnę tam, gdzie Krzysiek pobiegł.
Aha. No, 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 dobra. Żebyśmy na kupie nie stali.
Dobra.
Gdzie? Gdzie jest, gdzie jest? Ale główną drogą?
Jest. Jakby co, Krzysiu, obchodzę cię.
A, aha, to ty w tych krzakach, kurwa.
To ty stoisz przy budynku, czy w budynku? Chodź, dobra. Dobra, właśnie dlatego pytam.
Uważaj tam w tym krzaku.
No spoko.
Patrz tam z tego krzaka właśnie tą drogę. Dobra, poczekamy jeszcze.
Ja wejdę wyżej.
Zobaczymy, może się wychyli któryś.
Troszeczkę, no żeby mogły cię flankować z drugiej strony strzelać, jakby co.
Ciekawe co to tam... O, jest, jest babka goni. Wybieg. Dobra, zosta- zostawcie, bo goły jest.
Jest, widzę, widzę.
Ja chyba, że lotuję tego trupa.
Dobra, to tamtego wywabnij go.
Jakby coś to ją sikierą wtedy.
Nie, nie, bo tam może być typ jeszcze. Ten drugi.
Gdzie? A jest, no. Dobra, zostawcie, niech se przebiegnie.
Widzę go.
Dobra, niech... A, lotuje. Dobra, ja ją jebnę, ja ją jebnę.
Ja ją walnę.
Ej, jest w budynku. W budynku z Mosinem.
W którym budynku?
W drzwiach, w tym dużym, w drzwiach po lewej. Dobra, wbiegł dość, kurwa.
Ja tam tego... Ktoś gadał coś.
Przez otwarte drzwi. No, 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 dobra, niech spierda. Zawołaj mu, niech wyjdzie z budynku. Ej, kurwa, golas tu biega. Go out. Move away. Go away.
<laughs> I am friendly.
Go away, man. Kurwa, z piąchami mi tu startuje w majtkach. Obsraniec. Jeden jest z Mosinem w środku na pewno, bo był w tych drzwiach otwartych od głównej drogi, w tym wysokim budynku.
Właśnie szukam go.
Jednego zabiłem, tego świeżego, co ciało próbował.
Ej, co to? Dostałeś z Mosina?
Nie.
Strzelił ktoś z Mosina tam do krzaków.
Ja nie.
No właśnie tak. Bardzo blisko mnie strzelają.
O, drugi raz, widzisz? Wali. Skąd?
Zabiłem go.
Dobra, dobra. Dobrze. O kurwa, wali ktoś. Dostałem. Dostałem z Mosina.
Z której strony?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Widzę typ. A to tam pobiegłeś, Krzysiu, tak, tak?
Kurwa, jakie lagi.
Widzę. Za, za tym murkiem? Jezu, nie strasz mnie. No ja go sprzątnąłem. Dobra, Krzysiu, ja podbiegam do ciebie.
Kurwa, jakie lagi mam, nie mogę się zabandażować.
To idę, to idę do ciebie. Pomogę ci z Saliną.
No dobra.
Ktoś tam wbiega jeszcze, a to ty?
No, no, czekaj. To nie, nie, siedźmy na razie na dupach.
Dobra.
Ej, macie lagi?
Nie.
Nie.
Kurwa, mi tak laguje, że... Czyli co, klepliście teraz tego gościa z Mosinem, tak?
Ta.
Tego, co jebał do krzaków. Bo ty powiedziałeś, że zabiłeś kogoś i ja wtedy wstałem i znowu dostałem.
Ta, to ja go sprzątnąłem.
Także nie wiem, czy tam nie ma drugiego kogoś.
Ta. On też miał bagnet jakby coś.
Miał celownik jakiś dobry?
Yy, miał P U scope.
Dobra, do tego budynku chodźmy. Dużego.
Dobra, teraz cofę tego.
Dawaj, do tego budynku biegamy.
Dobra, biegnę też.
Misalinkę trzeba dać. Chociaż nie, no na razie może oszczędzimy. Ej.
User joined your channel.
Siemacie.
Siema, ja sobie ciuszki wezmę. Kurwa. Nieźle.
Panowie, nie zgadniecie, co
O!
Ej, wali ktoś, wali ktoś.
się, co się stało.
Wali, wali. Albo z... Albo od morza, albo nas obszedł.
Kurwa, jak się robi. Z prawej naszej strony to było od strony elektro. Kurwa, mnie wyjebało za budynek.
Gdzie gracie?
Jestem z tyłu.
User left your channel.
Dobra, idę obczaić drugi kąt. Mi się wydaje, że to padł skądinąd strzał.
User left your channel.
Mam tu skopa do Mosina u gościa, bo ty chciałeś, nie? No to jest.
No, ale dobra, czekaj, mi się...
O kurwa, drogą ktoś? A nie.
Idę od zielonego budynku.
Ja patrzę na tą lewą stronę, to elektro.
Jest typ.
Gdzie?
User joined your channel.
Dobra, świeżak.
Ej, chłopaki,
Get
Ale
macie czas?
away.
strzelał ktoś, strzelał ktoś.
Get away. Get away from here, mate. If you're not, you are dead.
Do budynku się jebie ktoś znowu.
Tutaj biega świeżynka.
No to bandażuj się, ale nie tak, Krzysiu.
Do bandażu.
Skitraj się gdzieś w kącie.
Kurwa, no.
O kurwa, co to? Z Mosina ktoś wali.
To ja.
Ale wali ktoś z Mosina.
To do mnie.
Słyszysz?
Kurwa, ej, jestem nieprzytomny. Koleś mnie z pięściami mnie uderzył.
A skąd?
Walnąłem na niego trzy razy kulą. Zielony domek z tyłu.
Ty się bandażuj, a ja pilnuję.
Nie mogę, bo jestem nieprzytomny.
A gdzie ty, gdzie ty leżysz?
Dobra, ja do niego biegnę.
Zielony domek.
Ten mały?
Tak, obok. Obok was.
Obok, tak? Ja jestem w dużym, to już wyjdę tam do ciebie.
Dobra, to się Krzysiu bandażuje.
A ty, Krzysiu, bandażuj się i wracaj do walki, kurwa, bo...
Koleś dostał dwie kule i kurde dalej.
Ale co miał? Pięści tylko? A jest...
Pięści, no i kulę dostał.
Kto jest za budynkiem zielonym małym z Mosinem?
Yy...
Ja jestem nieżywy, to zabij go, jeżeli on jest.
On też tam, jaki, jaki był ubrany typek?
Kurwa, rusza, ściąga... Ściąga i ten. Uważajcie, uważajcie, bo jak za chwilę ktoś wyjebie, bo tu ktoś jest pewnie jeszcze.
Ej, jak był Apple typek ubrany?
Bez niczego.
To jest koło, koło zielonego małego z Mosinem.
Ale jaką koszulkę miał, jaki kolor?
Znaczy zemką.
Ja stoję w czapce, jakby co, czapka i jestem i okulary. A chyba że mnie zultową.
No to, to zbukowa, zbugowała ci się postać. Ale co masz, że nieprzytomny?
Tak.
To co ci dać?
Yy, salinę trzeba mu dać po prostu.
Kalinę?
No.
Dobra, czekaj. A ja nie mam już, bo dałem Krzyśkowi.
Ja mam salinę.
To dawaj mu.
Ale gdzie on leży? Tutaj? To jest on?
Tu za budynkiem jest zbugowany. O tu.
A, to on się bawi tym Mosinem.
Dobra, daj mu to i wpierdalamy tam do lasu gdzieś dalej. Zlutujemy tego gościa i tam z lasu sobie będziemy kampić, bo tu mi się tak wjebali.
O, jestem, jest.
Dobra, skończyła się akcja, czy jeszcze jest?
Nie, jest ogień na pełnej.
Dobra.
Dobra, ci daję salinę, nie ruszaj się.
A ty, Krzysiek, gdzie ty jesteś? U góry tam?
Dobra, ja się bandażuję od razu.
No, bandażuj się.
Dobra, tylko że... No to weź celownik. Do... Weź mu celownik. Czekaj. Jebie ktoś, strzela ktoś. A skąd? Skąd? Skąd?